Małe, duże, kudłate i łyse, wszystkie rasy psów można było podziwiać na wystawie w Sieradzu. Przez dwa dni na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji psie piękności walczyły o medale i uwagę widzów. Owczarki niemieckie, Akita Inu, szpice miniaturowe, jorki, pinczery, grzywacze chińskie, maltańczyki, pekińczyki i co kto tylko sobie życzy. Wszystkie te szczekające i merdające ogonami futrzaki przyjechały do Sieradza na krajową i międzynarodową wystawę psów rasowych. No może poza grzywaczami, bo one musiały korzystać z ubranek, by nie zmarznąć. Zwierzaki dzielnie znosiły zabiegi, którym poddawali je właściciele. Wystawa to dla hodowców bardzo ważne wydarzenie, bo to jeden ze sposobów uzyskania uprawnień hodowlanych.
Ci, którym bardzo, bardzo zależy na tym, żeby jednak podziwiać piękno ich piesków, wolą tę licencję hodowlaną zdobyć poprzez, poprzez te wystawy.
Prawdziwy hodowca po prostu nie może oprzeć się pokusie udowodnienia, że to właśnie jego pupil jest najpiękniejszy i ma mnóstwo innych zalet. Małgorzata Borowicz zachwalała swoje shih tzu.
No, są bardzo przyjazne, lubią się bawić, w ogóle mało szczekają. Mm, Wiecznie są uśmiechnięte, zadowolone, <laughs> są odporne na choroby.
Oczywiście słychać było szczekanie, ale to tylko kolega Maltańczyk głośno domagał się uwagi. Tego akurat chcą wszystkie psy, niezależnie od rasy czy rozmiaru. Warto tylko wybrać właściwe zwierzę. Ala, urocza czteroletnia bokserka, zrobiłaby wszystko dla swojej pani, choć i ona czasem lubi urwać się ze smyczy.
Przy każdym psie, nawet małym, trzeba mieć predyspozycję. Po prostu człowiek musi być przewodnikiem stada, musi, musi, musi mieć autorytet i to jest najważniejsze, bo nawet mały pies potrafi ugryźć w rękę, nie, nie pozwoli miski sobie zabrać. Natomiast y, szczególnie przy dużych psach obrończych, bo to jest rasa obrończa, trzeba być stanowczym, zdecydowanym, ale jednocześnie kochać i głaskać i przytulać, bo to też jest bardzo ważne.
Głaskanie i przytulanie uwielbia też Celinka. Ma wprawdzie do dyspozycji własną brykę, ale woli siedzieć u pani na rękach.
No jest bardzo spokojna, bardzo dobrze ułożona, e, wprawdzie wybredna, czysta.
To bardzo ważne, by dobrze poznać swojego psa. Tylko wtedy nie trafi on na ulicę. Zarówno hodowcy zrzeszeni w Polskiej Federacji Kynologicznej, jak i Stowarzyszenie Psiaki, Kociaki i My namawiają do świadomego rozmnażania i zastanowienia się przed zakupem zwierzaka.
Decydując się na, na pieska czy na, na jakiekolwiek w ogóle zwierzę, powinniśmy posiadać tą świadomość, jakie obowiązki nas czekają, jakie są wymogi na przykład w stosunku danej rasy do wychowania tego zwierzęcia.
Najlepszym przykładem jest jamnik Jasiek, który postanowił, że nie weźmie udziału w tym targowisku próżności i jego właścicielce za nic nie udało się go do tego namówić. Zazwyczaj jednak z pupilem można się dogadać. Nobel nie tylko siada czy podaje łapę, ale też przybija piątkę, kiedy jest zadowolony. A najczęściej jest, bo jest przede wszystkim kochany, choć nie rasowy. Sam mówi o sobie niezrzeszony.